Tomasz Lis postanowił stanąć ramię w ramię z Giertychem i wyszedł naprzeciw rozumowi i godności człowieka ze swoimi nowymi teoriami spiskowymi. Otóż te dwa wybitne mózgi połączyły się w tak piękny sposób, że wymyśliły sobie, że Prawo i Sprawiedliwość miało rzekomo w jakiś sposób zhakować systemy Państwowej Komisji Wyborczej.
Prawdopodobnie w jakiś sposób zaingerowali w ten system wyborczy, w system nawet, nie wiem, może Państwowej Komisji Wyborczej, który umożliwia coś takiego, że można siedzieć sobie na przykład w sztabie wyborczym partii politycznej i wprowadzać wyniki bezpośrednio do systemu Państwowej Komisji Wyborczej. To jest
Bo są też głosy, że, że prawdopodobnie w PiSie w nocy, w tę słynną noc pierwszego na dru-, z pierwszego na drugiego czerwca koledzy z PiSu doskonale wiedzieli, ile jeszcze głosów potrzebujemy, żeby przeskoczyć Trzaskowskiego i żeby na luzie wygrać.
W sumie to dość śmieszne, że najpierw gadają o nich jako o zaścianku i jakichś wieśniakach oderwanych od pługa, a potem okazuje się jednak, że PiS ma w swoich szeregach wyśmienitych specjalistów na poziomie F B I, którzy potrafią włamać się na serwery jednej z najbardziej strzeżonych instytucji w naszym państwie i tak po prostu zmienić sobie wynik wyborów.